Witam serdecznie wszystkich widzów. W tym odcinku ze świetną powtórką CS-63, czyli polski Magic 10 poziomu. Bitwa trochę nietypowa, ponieważ tutaj Magic polski będzie głównie spotował. Na mapie Malinówka właśnie, no cóż, tutaj jest to mapa, gdzie jeżeli nie będzie spotera, no to niestety drużyna w dupi, więc gracz o niku Sernik Sniper 60.pl. Witaj, Serniku.
Witam wszystkich.
Właśnie postanowiłeś jednak być tym spoterem w tej bitwie, tak jest?
Tak, dokładnie zobaczyłem, że nie ma lighta. Mówię, ustawię się na standardzie. Zobaczymy, jak to wyjdzie.
Tak jest. No cóż, na początku jakbyś mógł jeszcze się wytłumaczyć, dlaczego jesteś sernikiem, snajperem 60.pl.
A dlaczego? Trzeba mniej pić. <laughs>
<laughs> No ale tak jakbyś jeszcze w dwóch słowach, dlaczego mniej pić i dlaczego sernik snajper?
To było tak, miałem kiedyś nick Sirnot w Forfanach w sobotę. No, sobie trochę poszalałem, dałem sobie. No i namówili mnie, wtedy jak to mówili, nie podpuszczajcie Sirnota, bo dzisiaj jest gotów na wszystko. <laughs>
<laughs> Dobra, okej. Czyli cóż, mapa Malinówka, tak samo jak Prochorówka, jest to mapa, gdzie gdy nie ma dobrego spotu, drużyna no ma małe szanse, no musi siedzieć niestety w krzakach i czekać, a jak jest dobry spot, może atakować. Zobaczyłeś, nie ma lighta, ale był Leopard. Nie wiem, czy nie lepszy spotter. Właśnie jakbyś mógł powiedzieć, bo rozegrałeś na CS-63 na polskim medzie w swojej przygodzie z WOTem najwięcej bitew wśród wszystkich czołgów, które masz, bo już masz ponad 1000 bitew na tym czołgu.
Tak, dokładnie.
Jakbyś mógł jeszcze tak w dwóch słowach powiedzieć, bo ten czołg ma też dwa tryby jazdy, tak szwedzkie TDK, nie?
Tak, dokładnie. To jest bardzo przydatne, tak właśnie w dojeżdżaniu do pozycji kluczowych takich.
Czyli... A to się przełącza, czy on samoczynnie się włącza?
Nie, trzeba się przełączyć, tak jak w Weberze, tylko staje po prostu jak w czasie jazdy, to zatrzyma się i 2 sekundy przełącza tryb.
Mhm. Czyli ja wiem, że większość z graczy wie dokładnie, jakie te tryby w polskich medach są. Czyli tryb, można powiedzieć, szybszej jazdy, gorszej celności, tak?
Tak, tak.
I tryb wolniejszej jazdy, lepszej celności. CS-63 tak naprawdę jest czołgiem, który można powiedzieć ma bardzo dobry DPM, czyli 390 alfy, dosyć dobre przeładowanie, dobre pociski tutaj na full droższych pociskach, Jeździsz, bo markujesz, nie?
Tak, próbowałem na drugą. Teraz zauważyłem, że już tu nie ma co spotować, więc pomyślałem, że pojadę sobie na E7, powychylać się.
Mhm. Mhm. Tu nie ma co spotować, ale już tak zrobiłeś spot ponad 6000.
Tu już tak typowo pod spotowanie chciałem <laughs> zagrać właśnie.
Bo tak naprawdę ty nie używasz tego czołgu jako spotera, bo masz na nim dobre średnie obrażenia, więc no po prostu użyłeś w tej bitwie no, przymusowo.
I... Nie, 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 nie.
No, gdybyś ty nie został spoterem, prawdopodobnie twoja drużyna mogłaby przegrać w tej bitwie, ale ten czołg może być dobrym spoterem, jeżeli nie ma lighta w drugiej drużynie, bo jest dosyć niski.
Tak, tak.
Nie wiem, jaki ma zasięg widzenia.
Znaczy ja gram z optyką akurat, żeby przy markowaniu to wiadomo, po wykryciu więcej wpada procent i dlatego mam o około 500 spota i dlatego się postanowiłem spotować w tej grze.
Aha. Mhm. Słuchaj, opowiedz coś o tym pojeździe. Dlaczego akurat CS-63 jest w tej chwili chyba twoim ulubionym pojazdem, no bo najwięcej bitew na nim rozegrałeś. Co w nim jest takiego fajnego?
<laughs> W zasadzie to odkąd ta linia się ukazała, to postanowiłem sobie, że go zrobię jak najszybciej. No i mi się bardzo spodobał właśnie, a jak się dowiedziałem, że takie wyniki dobrzy gracze nim wykręcają, chciałem się po prostu nim dobrze nauczyć grać. Tutaj już zacząłem strzelać, bo tak jak na przykład wtedy na standardzie nie chciałem strzelić, żeby jakoś głupio nie paść po prostu, żeby się no, one-shota po prostu nie dostać od kogoś.
Mhm. Mhm.
Kilka strzałów. A tutaj już postanowiłem, że będę strzelał.
Mhm. Czyli główne twoim zdaniem takie zalety tego pojazdu, to co byś wymienił oprócz mobilność?
Mobilność na pewno, DPM też przyjemny.
Mhm. Mhm.
No i oczywiście APCR-ki szybkie. Bardzo fajne do strzelania webery.
Tak jest. Zwykłe, znaczy zwykłe, te tańsze pociski tutaj też nie są takie złe, też nie są takie wolne, bo 1241 metrów na sekundę, 258 penetracji, więc spokojnie myślę, że można walczyć, no ale APCR-ki tutaj zdecydowanie szybsze.
Tak, tak, tak.
Tu w Mausa, czy to, nie, to jak Panzer jest to, nie strzelałeś.
Nie, tak, tak.
Bitwa w zasadzie no chyba już wygrana, 8-1, przewaga HP ogromna.
To i tak naprawdę zobaczyłeś chyba, że już masz dużo tego spotu.
I chciałem robić damage później, właśnie zacząłem strzelać, a jak tutaj wszystko padło już, to postanowiłem, że podjadę, żeby jeszcze coś wykryć, nawet jakbym miał upaść, to żeby i tak coś po wykryciu było.
Znaczy wiesz co,
Ale to na razie nie uprzedzajmy.
być może gdybyś wiedział, że ta bitwa, bo nie wiem, czy wiesz, ale jest to jedna z lepszych bitew na tym czołgu, jeżeli chodzi o spot w historii wszystkich powtórek zarejestrowanych.
<laughs>
Chyba trzeci wynik spotu, czy coś takiego. Nie wiem, czy sprawdzałeś to?
Nie sprawdzałem. Nie sprawdzałem.
No bo gdybyś się postarał, to by mógł być to number one spot na tym czołgu w historii WOTA. No ale no cóż.
Ja już w sumie jestem znany od takich, że dziwnymi czołgami robię spoty. Na przykład jak Gesorem, tym zapaczki 10,5 tysiąca chyba na Prochorówce, tym Tedekiem. <laughs> Więc jakoś
No cóż, zostało ci sporo HP, ostatni pojazd, Badger.
tutaj nie zauważyłem, że mam hajka. Trochę głupio zrobiłem, ale
No i już Badgerek.
no tak.
Koniec bitwy. No i Badgerek twój. No i tak się prezentowała bitwa, dosyć szybka, prosto wygrana. Znaczy łatwo wygrana, moim zdaniem głównie przez tą twoją decyzję. Inaczej nie wiem, czy by to tak się właśnie potoczyło. Oczywiście służba patrolowa, 1303 expa, tylko 1300 obrażeń, jeden zniszczony pojazd, no ale 13 600 po spocie. Jest to jeden z lepszych wyników w historii WOTA na tym pojeździe, jeżeli chodzi o spot, czyli no cóż, CS-63 jest to czołg uniwersalny, który może być spoterem. Tutaj optyka. Myślę, że jest to dobry pomysł na ten czołg, bo jest to czołg niski, szybki, z trybami właśnie do szybszego przemieszczenia, czyli może w niektórych sytuacjach, takich jak właśnie tobie się przydarzyła na Malinówce, być bardzo dobrym spoterem.
Dokładnie. Ale choć lepsza by była turbina. Tylko to zależy na grach klanowych. Na pewno turbina jest lepsza dużo.
Tak jest, turbina, znaczy wiesz, można zrobić ten <laughs> czołg typowo pod spota, czyli turbina, optyka i wentylacja i tylko spotować, nie?
Powinna być. Albo siata lorneta.
Tak jest, tak jest.
<laughs> Zestaw Poleta.
No, ale no słuchaj, W każdym bądź razie czołg myślę, że uniwersalny. Oczywiście trzeba umieć nim grać, trzeba wiedzieć, kiedy zmienić tryb <laughs> i tak dalej, i tak dalej. Ale pancerza chyba nie ma za bardzo CS-63, nie?
Czasami dinga wieżą, ale to trzeba dobrze, dobrze się ustawiać, że tylko koniuszek wystawiać, bo on bardzo miękką ma wieżę. Mimo że ma 200 chyba 60 według WOTA, ale bardzo miękka ta wieża jest.
Tak jest.
Niżej.
No i cóż, tak się ta bitwa prezentowała. Napiszcie w komentarzu, co sądzicie na temat polskiego Medzika. No i tyle. Ja dziękuję, Sernik, że pokazałeś nam tu tą bitewkę. No i na koniec może chciałbyś kogoś pozdrowić.
No to pozdrawiam wszystkich forfanów, wiadomo, <laughs> swój klan, Królika, Narcyza i Papcia. I dzięki.
Dziękuję, dziękuję. No i cóż, trzymamy kciuki za Polaków. Wczoraj ładnie zagrali, myślę, zremisowali z Hiszpanią. No cóż, możemy wyjść jeszcze z grupy. Trzeba wygrać ze Szwecją, więc w przyszłym tygodniu, bo chyba w przyszłym tygodniu gramy ze Szwecją. Mam nadzieję, że Polacy pokażą klasę. Dzięki.
Też mam taką nadzieję.
Trzymajcie się. Do zobaczenia.